Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania odcinka z Diablo 3. Jak co sezon omówimy sobie, którą klasą warto jest rozpocząć zbliżający się już sezon 24, bazując na setach startowych. Omówimy sobie każdą klasę po kolei, jaką będzie mieć w teamie rolę, jak się będzie sprawować, jeżeli chodzi o farmę oraz jaki wpływ na postać będzie mieć jej startowy set, czy będziemy szukać innego, czy ten set będzie dobry do farmy, czy to będzie ciężki set, czy będzie trudno tą postacią rozpocząć i tak dalej, i tak dalej. Jak po prostu co sezon omówimy sobie tego typu <clears throat> rzecz. Dobrze. Tak jak widzicie, moi drodzy, mnich. Zaczniemy od mnicha, po lewej stronie set Uliany. W zbliżającym się, moi drodzy, sezonie mnich przechodzi pewną metamorfozę, to znaczy patch 2.7.1 jest dość mocno właśnie ukierunkowany w stronę mnicha, to znaczy troszeczkę jest zmieniona umiejętność mistycznego sojusznika oraz jest, moi drodzy, zmieniony set Iny. Także mnich coś, można powiedzieć, nowego w przyszłym sezonie, ale jeżeli chodzi o party, nie znajdą swojego miejsca. Tutaj oczywiście mowa o najwyższych riftach, o pushingu. Niestety mnich nie będzie ani trash killerem, nie będzie boss killerem, ani no może na HC jako healer, monk jako trzeci support jakaś tam konfiguracja powstanie, natomiast bazując na softcore raczej on swojego miejsca w pushu pushu tak zwanym nie znajdzie. Jeżeli chodzi zaś o speed farmę, jeżeli chodzi o Paragon, o XP metę tak zwaną, no to bardzo mocny build na mnicha jest pod same legendy, pod falę światła, właśnie z wściekłym uderzeniem, z tą bronią naręczną na mnicha, która została zbufowana, oraz z mistycznymi sojusznikami, którzy też zostali bardzo mocno zbufowani i naprawdę ten build jest bardzo, bardzo szybki i bardzo, bardzo mocny, także że wybierając mnicha na start, no mamy szansę na to, że będziemy mogli sobie fajnie pofarmić Paragon, jeżeli będziemy mieć jakieś party, które ukierunkuje się właśnie pod metę mnichową. Bardzo dobra postać, jeżeli chodzi o farmę kluczy, będzie rewelacyjnie farmić klucze, bardzo szybka postać, zlecenia to samo. Tylko że set Uliany oczywiście tutaj jest do wymiany, tak? On jest całkiem spoko, da się coś tam nim farmić, ale docelowo, moi drodzy, na sam początek szukamy Iny, gramy pod mistycznych sojuszników i w międzyczasie budujemy już ten buildzik, moi drodzy, pod falę światła. Wszystkie buildy, moi drodzy, macie na naszym Discordzie, ja linka oczywiście do naszego Discorda dam. W Diablo 3 Meta jest pokój już przygotowany. Na najbliższy sezon znajdziecie tam buildy pod solo, znajdziecie tam buildy teamowe. <clears throat> Także zachęcam, tam wszystko już możecie sobie, moi drodzy, badać. No i tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o mnicha. Moim zdaniem fajna postać na start, jak najbardziej, no ale niestety troszeczkę niepewna, bo Tak szczerze mówiąc, jeszcze sezon się nie rozpoczął i na ten moment nie jestem w stanie wam powiedzieć, która speed meta na Paragon będzie najlepsza. Wszyscy mówią ratmy. Niestety w ciągu dalszym te ratmy bardzo mocni będą czarodzieje, bardzo mocni właśnie moim zdaniem będą mnisi oraz Demon Hunterzy, ale co będzie takie tip-top, no to prawdopodobnie wyjdzie po, nie wiem, po tygodniu sezonu, coś takiego. Dalej, lećmy Demon Hunter. Moi drodzy, Demon Hunter, set Natalii, również set, który docelowo będziemy zmieniać. Będziemy oczywiście szukać setu pod Goda. Nigdy nie pamiętam, jak po polsku on się nazywa. Set ponurych ziem chyba, on się coś takiego nazywa. Tak mi się wydaje, że chyba set ponurych ziem. No whatever. W każdym razie chodzi o ten najnowszy set, pod kręciołka tak zwanego, pod nienasyconą strzałę. Dehacz, który no będzie potencjalnie tak samo jak mnich speed metą, tak, pod Paragon. Oczywiście Dehacz będzie występował w roli supporta w party, zarówno na szybkich riftach, zarówno na najwyższych riftach. Będzie sobie świetnie radził jako właśnie support. Będzie to rewelacyjna postać do farmy, tak samo jak mnich, będzie szybko dehacz w stanie farmić klucze, bardzo dobrze będzie sobie radzić ze zleceniami. No to tak jak mówię, set Natalii nie jest jakoś tam dobrym setem na start. Oczywiście będziemy szukać docelowo, tak jak już mówiłem, Goda. No i tak jak mówię, też ja osobiście będę Demon Hunterem zaczynał, ze względu właśnie na party, z którym będę grał, tak żeby być dyspozycyjnym jako support. No i tak jak mówię, będzie możliwość grania tym dehaczem na Paragon. Jak najbardziej znajdziecie miejsce w najwyższym party, znaczy na najwyższe rifty, także gemy jakieś tam zrobicie. Ale tak jak mówię, no nie, jest to nie wiadomo, tak, jeszcze na ten moment. Przejdźmy dalej. Krzyżowiec. Moi drodzy, Krzyżowiec, no to tak jak... No tutaj niestety Krzyżowiec nie jest postacią, która znajdzie swoje miejsce w teamie. Niestety może to być jakaś opcja na boss killera co najwyżej. Niestety trash killer odpada, support oczywiście też odpada. Krzyżowiec ma set światłości na sam początek, także też to jest set no oczywiście do zmiany. Szukamy Aegis of Valor, czyli ten set, o Jezu, jak on się nazywa, set odwagi, Egida odwagi, pod oczywiście Furię Niebios. Standardowy shotgun, krzyżowiec. No i tak, no, wybierając krzyżowca na start, no tak jak mówię, raczej w party nie znajdziecie miejsca. Postać taka stricte dostosowana pod grę solo. Bardzo fajnie będzie fajnie radzić sobie na kluczach, na jakiejś tam, mówię, solowej grze. No, moim zdaniem nie jest to dobra postać, jeżeli myślicie o grze teamowej, to na pewno nie jest to dobra postać na start. Ewentualnie jako druga postać, może trzecia. W każdym razie no nie na początek, tak? Bo krzyżowcem raczej party no, nie znajdziecie.
No i tak jak mówię, no tutaj co mogę więcej powiedzieć, fajnie. Generalnie w przyszłym sezonie każda postać będzie sobie radzić fajnie na kluczach, tak? To na T16 power level każdej postaci, bazując na tym, że jeszcze będą eteryczne przedmioty, będzie na tyle mocny, że każda postać będzie jakoś tam fajnie te klucze farmić, natomiast wszystko zależy od tego, czy nastawiacie się na grę teamową, czy też nie. Krzyżowiec no niestety taką postacią teamową nie jest. Dalej, Wizard. No, moi drodzy, jeżeli chodzi o Wizarda, no to tutaj tak, set Wyra jest fajnym setem na start, moim zdaniem. Bardzo fajnie sobie będzie radzić. No ale oczywiście szukamy ognistego ptaka, to jest tip-top set. Klucze, zlecenia, świetna sprawa, pierwsze udręki, super. Bardzo dobry start ma Wizard, set Wyra nie jest słabym setem, moi drodzy. Jak ewentualnie jeszcze znajdziecie Chantodo, to już w ogóle ten build pod Archona świetnie czyści. No ale wiadomo, docelowo ognisty ptak, klony i jazda z koksem. Potencjalny, tak, oczywiście Wizard w przyszłym sezonie będzie boss killerem, tak, to jest taka pewna opcja na boss killera pod set ognistego ptaka. Także pod najwyższe rifty jak najbardziej znajdziecie, moi drodzy, miejsce w party oraz jest to meta na Wizardów również będzie potencjalną opcją na po prostu farmienie Paragonu, tak, na XP metę również. Wydaje mi się, że przynajmniej na pewno na hardkorze będzie to meta, która będzie dominować na Paragon, także szybko wbijecie im Paragon oraz będziecie mogli zrobić go na boss killera i robić jak najwyższe rifty. No tutaj już tak jak mówiłem, no nie wspomnę o kluczach, o zleceniach, bo to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajny wybór. Także do tej pory uważam, że Wizard jest najlepszym wyborem na start. No takim najefektywniejszym, najszybszym. Dalej mamy, moi drodzy, Barbarzyńcę. Postać, moi drodzy, która z supportem jest praktycznie od czwartego sezonu i supportem pozostaje dalej. Barb, który ma set IK na początek. No, nie jest to słaby set, ale oczywiście nie jest to też najlepszy set. Docelowo szukamy setu pustkowi. Będziemy Barbem oczywiście. Najlepiej to od razu go robić na supporta. Supporta jest dość prosto złożyć, znaleźć wszystkie schematki najlepiej, jakieś tam zlecenia drobne porobić. No i budować go na supporta i słuchajcie, w teamie macie miejsce zagwarantowane. Czy to speedy, czy to najwyższe, czy to jakieś wyższe rifty. Easy. Gra teamowa Barbem jest bardzo, bardzo prosta. Także jeżeli macie jakieś party, to wybór Barba jest super. No i jeżeli chodzi o taką solo farmę, no to wiadomo, tak, od razu musicie się nastawić na to, że szukacie pustkowi, budujecie Barba WW, no i on sobie tam będzie się kręcił i jakoś tam ta farma będzie lecieć. No i jak traficie jeszcze Eteryka, to już w ogóle będzie bajka. Także Barb też bardzo fajny pick na start. Natomiast Tutaj trzeba znaleźć ten set, który wam tą farmę na początku ułatwi, jeżeli nie macie na przykład party. Szaman, no moi drodzy, jeżeli chodzi o szamana, moi drodzy, szaman będzie miał swoje miejsce w party jako potencjalny trash killer. Na PST dużo ludzi testowało szamana pod Mundu Gundu, czyli pod duchową nawałnicę, czyli bardzo dobry trash killer <coughs> z nowym eterykiem, który z eteryczną bronią, które wychodzą w przyszłym sezonie, będzie dostawał bardzo dużego buffa właśnie do tych do tej duchowej nawałnicy. Świetnie sobie będzie radził jako trash killer właśnie. Jeżeli chodzi o taką farmę samodzielną, no to tak jak mówię tutaj set Arachyra nie jest absolutnie dobrym setem. Od razu szukamy set Mundugundu, tak? Nie jest to, szaman generalnie uważam, że nie jest jakąś dobrą postacią na start, ponieważ no to tutaj ani na speedy nie polatacie, raczej większość graczy na samym początku sezonu to farmi, stara się wbić jakiś paragon, jakieś tam gemy, a szaman no nie należy jakoś do mega jakichś, mówię, szybkich postaci, tylko ewentualnie na jakieś wyższe rifty sobie będzie dawać radę, także szamana bym polecał robić jako drugą postać, no chyba że od razu ktoś się już nastawia na jakieś wyższe rifty, no to szaman jako trash killer jak najbardziej, Mundu Gundu, set i jazda z koksem, no ale to nie, moim zdaniem nie jest to jakoś dobra, wybitnie postać do farmy, tak, tylko do takich właśnie pushu push. Także dalej, Nekromanta. Nekromanta, no tak jak już mówiłem, no wiadomo, speedy na ratmy, tak zwane na lodrany, pod szkieletowych magów, meta, która jest praktycznie od początku nekromantów, tak, jest do dnia dzisiejszego bardzo mocna, no i będzie potencjalnie, nie wiem, czy będzie to najlepsza meta, czy to będzie zaraz po Wizardach najlepsza meta, ciężko mi jest powiedzieć, dużo osób, dużo dobrych graczy mówi, że ratmy będą w ciągu dalszym najlepsze. Ja startuję na hardkorze, także myślę, że raczej tutaj nie będą grani nekromanci, tylko wizardzi, natomiast na softcorze podejrzewam, że te ratmy rzeczywiście mogą być top 1, natomiast no, wszystko wyjdzie w praniu. Po tygodniu, myślę, że po półtorej tygodnia, na pewno lodrany jest ciężej ubrać, tak? Wizardzi się dużo, dużo, dużo szybciej, dużo szybciej ubiorą, bo tam dużo ekwipunku się krawci i tak dalej, także Wizardzi wystartują na pewno dużo szybciej, ale to wszystko wyjdzie w trakcie trwania sezonu. Na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć. Na pewno wybór nekromanty, moi drodzy, na start sezonu jest dobrym pikiem.
Jeżeli macie party, które się już od razu nastawia na lot runy, no to jak najbardziej bierzcie set Tragula, no nie jest dobrym setem, to jest oczywiście od razu set do zmiany, szukacie, no tak jak mówię, odpowiednich legend tutaj przede wszystkim, żeby ten build pod lot DPS-a zrobić, żeby się pod tą metę ustosunkować. No i co? Set karnawału, czyli pod włócznie z kości, dostał bardzo dużego nerfa z 10 tysięcy procent na 6 tysięcy procent, także generalnie rzecz biorąc, jako trash killer opcja no, całkowicie wypada. Nekromanta natomiast pod najwyższe rifty będzie grany jako, może być grany jako trash killer pod ponurą kosę. Tutaj bardzo dużo osób mówi, że szaman jako trash killer będzie mocniejszy pod Mundu Gundu, ale Necro też będzie jakąś tam opcją. Prawdopodobnie gorszą, no ale wiadomo, jak ktoś jest fanem Nekromanty, to oczywiście <laughs> będzie grał z tym Nekromantą. I tak nawet for fun sobie pograć. A jeżeli komuś będzie zależeć na rankingu, to oczywiście mocno tutaj sprawdzi, czy będzie gorszy, czy lepszy od szamana. No i co, wybierając postać Nekromanty na start, no to tak, tak jak mówię, gra teamowa przede wszystkim. Pod solo ciężko tutaj Nekromantę jakoś przedstawić, ponieważ <laughs> no, nie jest jakoś mega dobry pod farmę na samym początku. Są postacie szybsze, na przykład Wizard jest dużo szybszy, Dehacz po znalezieniu na przykład setu pod esencję jest szybszy, Mnich jest szybszy, no generalnie są szybsze postacie od Nekromanty, no ale tak jak mówię, jak ubierzecie go w miarę szybko pod tego lot DPS-a, to możecie od razu śmigać Paragon, także tak by to mniej więcej, moi drodzy, wyglądało. Słuchajcie, szybko w miarę udało mi się to omówić. Takim krótkim podsumowaniem. Ja zaczynam, moi drodzy, Demon Hunterem, postacią, którą od razu będę ubierał pod supporta, ponieważ już będę miał party, które też będzie potrzebowało DH-a jako supporta i od razu jakieś tam albo pod Wizardów będziemy grać, speedy i coś tam już sobie działać. Zaraz po Demon Hunterze będę budował właśnie barbarzyńcę również pod supporta i prawdopodobnie Barbem będę puszował solo. Albo DH-em będę solo puszował, albo Barbem, jeszcze nie zdecydowałem, ale na pewno Demon Hunter i Barb to są postacie, które się u mnie w przyszłym sezonie pojawią. Moim skromnym zdaniem najlepszym pikiem, takim nawet bardzo uniwersalnym pikiem na start jest, moi drodzy, Wizard. Postać, która bardzo fajnie farmi, nadaje się do teamu, zarówno pod szybkie rifty, jak i pod najwyższe jako boss killer, no i świetna farma. Także generalnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś myśli o depsowaniu, ma dużo czasu na grę, Wizard jest świetnym pikiem. Zaraz po nim, tak jak mówię, albo Barb, albo Demon Hunter. Jedna, jak i druga postać Bardzo fajnie sobie radzi w teamie. Bardzo prosto jest ją ubrać pod właśnie supporta i rozwijać dalej swoje konto, zbierać gemy, farmić matsy i tak dalej, mieć możliwość budowania następnych postaci. Potem jest, moi drodzy, mnich jako trzecia postać, tak jak mówię, Dehacza i Barba bym ex aequo postawił na drugim miejscu, mnich jako trzeci moim skromnym zdaniem, ponieważ świetny farmer, rewelacyjna farma właśnie zwykłych riftów, pierwszych głębokich riftów pod set iny z mistycznymi sojusznikami, świetnie sobie radzi. No to tylko taka właśnie mówię, problemem tutaj jest ta niewiedza, czy mnisi nie będą najlepszą farmą na Paragon. No, wątpię, żeby byli, no ale zobaczymy, tak? Nie chcę tutaj klasyfikować, która meta będzie najszybsza, to wszystko wyjdzie w trakcie, moi drodzy, sezonu. I o czym będę was oczywiście na Discordzie informował. Generalnie polecam nasz Discord, wbijajcie, linka macie w opisie. Tam są pokoje do Diablo 3, tam będą informacje, wszystko co się w trakcie sezonu będzie działo, ja tam będę wpisywał. Następną postacią, którą bym umieścił po mnichu, moi drodzy, jest Nekromanta. Ponieważ jest to na pewno bardziej stabilna postać pod party, jeżeli chodzi o speed farmę na początek. A speed farma na początku sezonu jest istotna, także Necro jest bardzo fajną postacią zaraz po mnichu. Możecie go zbudować właśnie pod tego lot DPS-a, jeżeli zaczynacie na przykład z trzema innymi nekromantami, no to jest szansa na to, że ubierzecie go w miarę szybko. No i zaraz po nekromancie jest oczywiście szaman. Tak jak już mówiłem, postać pod najwyższe rifty, jakaś tam farma. Nie najlepsza, no ale jakaś tam zawsze jest pod te Mundu Gundu. No i moim zdaniem najgorszym pikiem na start sezonu jest Krzyżowiec, który tak naprawdę nadaje się przede wszystkim na grę solową, tak? Pod party ciężko, bardzo ciężko, ale tak jak mówię, wiele osób pyta pod solo, kogo najlepiej wybrać, to ja zawsze odpowiadam, kogo sobie, słuchajcie, wymarzycie, tak? Jaka klasa wam się podoba, to pod solo grę jest każda dobra. Każdą możecie sobie zacząć i każdą możecie sobie bardzo fajnie śmigać. Natomiast jeżeli myślicie o grze teamowej, chcecie wbijać paragon, chcecie wbijać gemy, coś sobie pograć sensownie z innymi graczami, no to tak jak już mówiłem, musicie obadać po prostu metę, kogo się gra. A ja to właśnie przed chwilą sklasyfikowałem jak najlepiej się dało. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam w dość prosty, dość łopatologiczny sposób i przede wszystkim logiczny, którą postać wybrać na start przyszłego 24 sezonu, który już tak naprawdę startuje. Ja to nagrywam w czwartek 22 lipca, także sezon mamy już jutro. Ja ten odcinek wam puszczę w rano, ten sam dzień sezonu, także będziecie mieli ten odcinek na świeżo przed sezonem, żeby sobie obejrzeć i wybrać postać, jeżeli jeszcze nie jesteście pewni, kim zacząć. No i tyle. Piszcie, jeżeli już wiecie natomiast, kim zacząć. Bardzo chętnie poczytam o tym w komentarzach. Zapraszam raz jeszcze na nasz Discord. Jeżeli ten odcinek wam się przydał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli uważacie, że gadałem głupoty, śmiało dawajcie łapeczkę w dół. Ja jestem zdania, że nie będę żebrać o łapki w górę. Dla mnie każda ocena jest istotna. No i tak jak mówię, jeżeli jesteście nowi na kanale, zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli, mówię, interesuje was seria Diablo, ogólnie Diablo, Diablo 2, Diablo 3, a już niedługo Diablo 2 Resurrected. Dobra, tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Powodzenia w sezonie. Szczała, cześć.